Miejsca w ekwipunku? Dobra, już mam. No, jeden pakiet zostawiam. Kurwa, mam dwa sloty wolne. Dobra, co zrobimy na dwa razy handel? Zbrojeczka. I sztyleciki, kurwa. A, nakładkę mam. Dobra. Uszlachetnienie. Broń. Książęcy. Sztylety czakramu. 20%. Próba, próba, próba i... Nie powiodło się. I teraz zbroja. Mam tam chyba trzy próby. I jak jedna próba, kurwa? A nie, dobra, trzy próby, no. Dobra, lecimy. Nie patrzę. Pyk, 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 pyk. Za mało Yang? O, dodało mi książęcy za trzecią próbą. <laughs> Jest, kurwa, jestem w chuj łom do przodu.